W tym szybkim tutorialu pokażę Ci, jak połączyć n osiem n z aplikacjami Google, takimi jak Sheets, Drive czy Gmail, w zaledwie kilka minut. Bez względu na to, czy budujesz prostą automatyzację, czy rozwiniętego agenta A I, dostęp do usług Google to kluczowy element większości integracji. Pokażę Ci wszystko krok po kroku. Do dzieła. Zacznijmy od dodania node Gmail w n osiem n. Dodaj go do workflow i przejdź do ustawień połączenia. Kliknij przycisk Create New Credentials, a następnie wybierz opcję otwarcia dokumentacji Open Docs. W dokumentacji znajdziesz link do Google Cloud Console. Otwórz go i zaloguj się na swoje konto. Na początek wybierz projekt albo utwórz nowy, klikając Nowy projekt. Wpisz nazwę, na przykład demo, i kliknij Utwórz. Po utworzeniu kliknij Wybierz projekt, by wejść do jego panelu. Sprawdź, czy masz zaznaczony właściwy projekt. Z menu po lewej wybierz Interfejsy A P I i usługi, a potem przejdź do zakładki Ekran zgody OAuth. Kliknij przycisk Utwórz, aby rozpocząć konfigurację. Podaj nazwę aplikacji, wskaż e-mail kontaktowy i kontynuuj. Jeśli nie potrzebujesz dodatkowych uprawnień, po prostu kliknij Dalej. Dodaj adres e-mail testowego użytkownika i przejdź dalej. Teraz musimy dodać użytkownika testowego. Z menu po lewej wybierz kategorię Odbiorcy i kliknij Add Users. Wpisz swój adres e-mail i kliknij Zapisz. Następnie kliknij Opublikuj aplikację. Gdy użytkownik testowy jest już dodany, przechodzimy teraz do zakładki Klienty i wybieramy opcję Utwórz klienta, a jako typ aplikacji zaznaczamy Aplikacja internetowa. Nazwij połączenie, na przykład demo, i wróć do n osiem n. Skopiuj identyfikator przekierowania z n osiem n i wklej go w odpowiednie pole w Google Cloud. Kliknij Utwórz, a następnie skopiuj identyfikator klienta oraz tajny klucz i wklej je z powrotem w n osiem n. Gotowe. Ale zanim zaczniesz działać, musimy jeszcze włączyć dostęp do odpowiednich usług Google, to tak zwane biblioteki A P I. W Google Cloud otwórz sekcję Włączone interfejsy A P I i usługi, a następnie kliknij Włącz. W polu wyszukiwania wpisz Gmail i wybierz wynik o nazwie Gmail A P I. Kliknij przycisk Włącz, aby dodać go do swojego projektu. Wróć teraz do n osiem n i kliknij Sign in with Google, wybierz konto testowe i zatwierdź dostęp. Na tym etapie możesz zobaczyć komunikat, że aplikacja nie została zweryfikowana przez Google. To normalne. Kliknij Zaawansowane, a potem Otwórz mimo to. Taki komunikat pojawia się, ponieważ korzystamy z własnych, dopiero co utworzonych danych logowania. I gotowe. Możesz działać z Gmailem bez przeszkód.
Jeśli chcesz połączyć się z innymi usługami Google, takimi jak kalendarz czy arkusze, nie musisz tworzyć nowych danych logowania. Możesz korzystać z tych samych danych, Client I D oraz Client Secret. Wystarczy, że w Google Cloud wejdziesz do sekcji Biblioteka, wyszukasz odpowiednią usługę, na przykład Google Calendar, i klikniesz Włącz. Po aktywacji A P I wystarczy przejść do n osiem n, wejść w odpowiedni node, na przykład Google Calendar, i wybrać to samo połączenie, którego używaliśmy wcześniej. Działa to dokładnie tak samo jak w przypadku Gmaila. Po zatwierdzeniu dostępów dane automatycznie się pojawią. To wszystko na dzisiaj. Jeśli ten tutorial był pomocny, zostaw łapkę w górę i sprawdź inne filmy na tym kanale. Do zobaczenia.